Witamy Państwa z padoku, a naszym gościem jest Maciej Kacprzyk, trener klaczy Athal Bint Gifara, która przed chwilą wygrała. Maćku, gratulacje, dzień dobry.
Dzień dobry, dziękuję bardzo.
E, taka taktyka była wymyślona, żeby na początku troszkę rywali oszukać wolnym tempem, a później szybko odskoczyć?
No nie, nie dos- uczeń Airball nie dostał takich łatwych dyspozycji, bo, bo on podejmował decyzję, ale nie było chętnego do poprowadzenia, więc sobie, tak jak mu mówiłem, że jak będzie prowadził, to żeby jak się uda, żeby początek był spokojniejszy, to zrealizował. Myślę, że reszta jeźdźców troszeczkę przysnęła i, i dzięki temu klacz wygrała łatwo.
Dzisiaj startuje Zenhaf w nowej nagrodzie pozagrupowej kategorii B. Ostatnio w nagrodzie Europy mu nie wyszło. Jak czytasz ten słabszy wynik? Dlaczego tak się stało?
No to jest najbardziej bolesna dla mnie odpowiedź, bo nie wiem, dlaczego tak się stało. Nie zwalałbym winy na dystans, bo jest rekordzistą na dwa czterysta, tutaj przebieg słabiej. No cóż, miał gorszy dzień, to nie był łatwy, łatwy wyścig. Tego dnia warunki też były ciężkie, ale niestety nie wiem, dlaczego tak źle przebiegł. Wszystko z nim było ok po wyścigu, normalnie pracował, normalnie z treningu, biega dzisiaj i mam nadzieję, że pokaże się z dobrej strony, aczkolwiek ta waga jest za duża.
Dziękuję, że obejrzałeś ten film. Zapraszam po więcej wyścigów, więcej relacji i jeszcze więcej koni na kanale Tor Służewiec.